Hej, yo! Tu Dominika. Wybaczcie, że wam to powiem, ale wakacje nieuchronnie zbliżają się ku końcowi. I znając życie, większość z was chodzi ponuro z kąta w kąt i rozmyśla tylko o tym, że już niedługo musi znowu pójść do szkoły. Ale powiem wam, że ostatnie dni wakacji wcale nie muszą tak wyglądać. Dlatego mam dla was wyzwanie. Podam wam teraz listę kilku rzeczy, które niemal gwarantują, że ostatnie dni wakacji będą wspaniałe. U mnie coś takiego na pewno podziała i jestem przekonana, że w takim razie u wielu z was również. Nie mam przygotowanej żadnej listy ani niczego takiego. Będę po prostu rzucała pomysłami i mam nadzieję, że będą one dobre. Tylko zaczekajcie, coś mi tu nie gra. Przecież nie mogę mówić o wakacjach w tak ponurej bluzce. No, zdecydowanie lepiej. Zatem po pierwsze i najważniejsze, pod żadnym pozorem nie możecie myśleć o tym, że już niedługo pójdziecie do szkoły, że niedługo skończą się wakacje. Myślcie o tym, że zostało przed wami naprawdę jeszcze sporo dobrych dni, które możecie genialnie wykorzystać. Po drugie, chciałabym, żebyście spędzili minimum jedną godzinę każdego dnia na uprawianiu jakiegoś sportu na zewnątrz. Czy to będzie deskorolka, czy to będą rolki, biegi, jazda rowerem, cokolwiek. Bylebyście się ruszali na zewnątrz. Bo uważam, że słowa wakacje i rozrywka na powietrzu bardzo dobrze do siebie pasują. Oczywiście bywają takie dni, że przez cały czas pada deszcz, jest zimno, mimo że to są wakacje. Straszne, nie? No i rzeczywiście nie chce wam się wychodzić na zewnątrz. Wtedy weźcie jakąś ciekawą książkę i zacznijcie czytać. To na pewno też poprawi wam humor. No ale jeśli nie lubicie książek, to mam dla was inny pomysł, który obowiązkowo musi wypełnić każda osoba oglądająca ten filmik, bo to zalicza się do całego wyzwania. Obejrzyjcie film, ale nie taki jakiś przypadkowy. Obejrzyjcie albo swój ulubiony film, albo taki, który kojarzy wam się z wakacjami, albo jeszcze inny, który od dłuższego czasu chcieliście obejrzeć. I mam też pewien pomysł. Napiszcie w komentarzach niżej właśnie jaki film kojarzy wam się z wakacjami, albo jaki jest wasz ulubiony film. Wtedy kolejne osoby czytające komentarze będą miały listę tytułów, które mogą obejrzeć. Kolejna rzecz może zabrzmieć śmiesznie, ale mimo że już jestem w sumie pełnoletnia, to wiem, że i ja, i moi znajomi nadal bardzo lubimy danonkowe lody. Także szczególnie jeśli robiliście to, gdy byliście młodsi, zróbcie to i teraz. Kupcie sobie danonki, wbijcie w nie patyczki i włóżcie do zamrażarki na parę godzin. A potem rozkoszujcie się tymi lodami i poczujcie, że znowu jesteście małymi dziećmi. Często zdarzało się, że po wakacjach uświadamiałam sobie, że żałuję, że nie spotkałam się w czasie wakacji z jakąś osobą. Zwykle chodziło o jakiegoś bliskiego znajomego, o którym wiedziałam, że nie spotkam się z nim prawdopodobnie przez cały rok szkolny. Dlatego jeśli macie takich znajomych czy przyjaciół, z którymi ciężko się spotkać w czasie roku szkolnego i okazję na spotkanie będziecie mieli dopiero w ferie zimowe lub w wakacje, spotkajcie się z nimi już teraz. Umówcie spotkanie na jutro, pojutrze, jeszcze w te wakacje. Jest jeszcze jedna mała rzecz, która może uczynić wasze wakacje Zdecydowanie lepszymi i bardziej wartościowymi. Bądźcie kreatywni, stwórzcie coś naprawdę dobrego. Zawsze marzyliście o napisaniu książki? Zacznijcie to robić właśnie dzisiaj. Chcieliście napisać piosenkę? Wymyślcie chociaż tekst lub melodię. A może od jakiegoś czasu myślicie o założeniu swojego kanału na YouTubie? Dlaczego by nie zrobić tego dzisiaj i nagrać swój pierwszy filmik? Jeśli macie ochotę, możecie zrobić naszyjnik, bransoletkę, cokolwiek, naprawdę. Bądźcie kreatywni, produktywni i na pewno będziecie z siebie dumni. Jestem pewna, że jest jeszcze wiele rzeczy, które możecie zrobić, żeby uszczęśliwić siebie, cieszyć się tymi wakacjami i nie myśleć o jakimś głupim roku szkolnym. Także róbcie te rzeczy, cokolwiek by to nie było. No, chyba że jest to nielegalne. Nie myślcie sobie, że nie sprawdzę po wakacjach, czy wykonaliście moje wyzwanie. Już o to się nie martwcie. No więc mam nadzieję, że Was nie zanudziłam. Dziękuję bardzo za obejrzenie. Jeśli choć trochę podobał Wam się ten filmik i jesteście gotowi podjąć moje wyzwania, dajcie temu filmikowi kciuka w górę. A jeśli chcecie zobaczyć moje kolejne filmiki, zasubskrybujcie ten kanał, a będziecie informowani o wszystkich moich nowościach. No to do zobaczenia za tydzień. No dobra, no to ja teraz idę cieszyć się wakacjami.